Dzień dobry kochani. Przychodzę dzisiaj do Was, ażeby poopowiadać Wam nieco o aktualnych kosmicznych zależnościach, o energii zbliżającego się nowiu w Baranie, a także równonocy, która będzie miała miejsce dzień przed nowiem, dokładnie 20 marca o godzinie 22:55. Jak dobrze pamiętam, Słońce przejdzie do znaku Barana, czyli będziemy mieli dzień równy nocy, sabat Ostara, równonoc wiosenna, nowy rok astrologiczny, nowe procesy, nowy cykl, a dzień po równonocy, po przejściu tego słońca, światła spotkają się w koniunkcji dokładnie w zerowym stopniu 50 minucie barana, czyli na samym początku tego barana będzie miał miejsce nów księżyca w tym właśnie znaku. Chciałabym powiedzieć w ogóle na wstępie, że jesteśmy aktualnie zanurzeni w dość mocne kosmiczne energie. Jeszcze wczoraj 15 marca, ponieważ dziś, kiedy nagrywam jest 16, miało spotkanie Słońca z Neptunem w znaku Ryb. Słońce, czyli nasza świadomość, ta część naszej psychiki, która odpowiada za rozwój naszego ego, za nasze wybory, spotyka się z Neptunem, mistykiem, duchem, Bogiem, można by powiedzieć, tą energią, która jest czymś większym od nas, czymś, co przypomina nam o tym, że jesteśmy stamtąd, tak? Jesteśmy tu, a pochodzimy stamtąd. Bóg, źródło, wszechświat, absolut, jakbyśmy to nazwali, chodzi o tą energię, która łączy nas z czymś nienamacalnym. I tutaj w wyniku tej koniunkcji, w wyniku tego spotkania świadomości z duchem, możemy poczuć się natchnieni jakąś wizją, jakąś fantazją, odkryciem czegoś ukrytego, tajemniczego, jakiejś energii ze świata śnienia. I to natchnione tym spotkaniem z Neptunem Słońce przejdzie do znaku Barana, który jest pierwszym znakiem zodiaku, który jest o instynkcie, o pędzie, o mocy, ażeby coś zaistniało, żeby się zamanifestowało w świecie.
Więc może przyjść w nas chęć do tego, ażeby zmaterializowała się jakaś energia w nas, jakieś pragnienie. Być może wcześniej nieuświadomione, być może jeszcze dziś nieuświadomione. Tak? Dopiero kiedy przejdzie do znaku barana to słońce, możemy odkryć, że wow, to jest właśnie to pragnienie, które pragnę, ażeby się zamanifestowało. Baran uczy nas odwagi, uczy nas asertywności, kształtuje w nas siłę woli, jest o mierzeniu się ze strachem, jest o przezwyciężaniu tego strachu. Baran ewoluuje poprzez działanie, poprzez akcję. To jest kardynalny ogień, który, ażeby wzrastać, potrzebuje być w boju, potrzebuje być w ruchu, potrzebuje być w działaniu. To jest impuls, to nie jest energia refleksji nad tym, na ile mi się opłaca zdecydowanie się na coś, pójście za tym pragnieniem, na ile mi się to opłaca. Nie, to jest energia ruchu, działania. Baran sprawdza w działaniu, baran sprawdza w boju, baran sprawdza będąc w ruchu, tak? Będąc w pędzie po swoje pragnienia, po to, czego potrzebuje. Cały czas mamy też silną koniunkcję Jowisza z Chironem właśnie w znaku barana, a więc kiedy tutaj dołączy też i Słońce, a jeszcze przed Słońcem przejdzie tu Merkury, to ten baran będzie taki naprawdę mocno, mocno zasilony i mocno możemy odczuwać w sobie tą energię. Baran uruchamia się w nas z automatu. Z automatu. To jest po prostu pęd, tak? Coś się w nas po prostu odpala. Jakie wyzwania robią nam takie idę tam, chcę tego, tak? Właśnie to pragnę, właśnie to chcę sprawdzić. Tym jest energia barana w nas, jest z instynktu, z czucia, jest o potrzebie w pewien sposób zobaczenia, jaki ruch chce wykonać moje ciało, ku czemu chcę wykonać ten ruch, tak? To jest właśnie ta energia. Baran jest tą częścią w nas, która po prostu podąża za przetrwaniem, za pragnieniami, za potrzebami, które mówią o naszym przetrwaniu. Baran manifestuje się w świecie, mówi: ja jestem, ja jestem. Jest energią, która ma siłę do tego, ażeby otworzyć drzwi. Tak? Kardynalny ogień to jest pęd na start. Siła, żeby otworzyć drzwi, siła do tego, ażeby się zamanifestować w świecie. Nawet jeżeli po drodze upadnie, nawet jeżeli po drodze okaże się, że jednak to pragnienie, za którym podążam, jest niekoniecznie trafionym wyborem, to nie dowiem się tego, jeżeli nie będę działać. Strategią barana jest działanie, jest ruch. I 3 dni po równonocy, 2 dni po nowiu, będzie miało miejsce przejście Plutona do Wodnika. Dość oczekiwane przeze mnie wydarzenie, powiem szczerze. Najpierw ten Pluton przejdzie tutaj na 3 miesiące. 2 maja rozpocznie swoją retrogradującą wędrówkę i będzie wracał do Koziorożca, do którego przejdzie 11 czerwca i będzie tak jeszcze kilka razy, 2 albo 3, nie pamiętam dokładnie, retrogradował, aż przejdzie na początku 2025 roku do Wodnika na najbliższe 20 lat. A więc jest to jedno z mocniejszych wydarzeń. Pluton ostatni raz w Wodniku był w 1778-1798 roku, a więc dawno temu. Ja o przejściu Plutona do Wodnika nagrałam oddzielny film, także zapraszam do odnalezienia go. Podlinkuję tutaj na YouTube ten film dla osób, które będą słuchały mnie poprzez podcast. Zapraszam na mój kanał na YouTube Esencja Mnie, gdzie można znaleźć to nagranie, astrologiczne wydarzenia najbliższych miesięcy, tak go zatytułowałam. I Pluton w Wodniku w znaku rewolucji, zmian, wolności, równości, autonomii, podążania za swoją prawdą, może czynić tego rodzaju rewolucje, ażeby właśnie tego rodzaju transformacje, ażeby właśnie do tej wolności, żebyśmy jako ludzkość mogli dążyć, zmierzać ku temu. I przyznam szczerze, że od 7 marca, od kiedy Saturn przeszedł do znaku Ryb, do tego przejścia Plutona w Wodniku, jesteśmy w takim miejscu bardzo silnych zmian astrologicznych. Saturn zmienia znak raz na 3 lata, potrzebuje około 30 lat, żeby zrobić tranzyt przez cały zodiak. Pluton potrzebuje 248 lat. Jego czas pobytu w danym znaku zodiaku jest różny. W Koziorożcu jest od 2028 roku W Wodniku spędzi 20 lat, w Rybach później 30, w Skorpionie, którego jest władcą, spędza najmniej czasu, ponieważ jest tutaj tylko 12 lat, a więc jego pobyt w znakach zodiaku jest zróżnicowany, ale 248 lat trwa tranzyt przez cały zodiak. Jest to najwolniejsza z planet. Koniunkcja Jowisza z Chironem, o której wspomniałam, jest też wydarzeniem, z którym mamy do czynienia raz na 12 lat, a więc jesteśmy pod wpływem takich aktualnie mocnych zmian i to w przeciągu 16 dni, więc możemy się czuć trochę przytłoczeni, ale po prostu tego potrzebujemy, tak bynajmniej czuję. Spotkanie Jowisza z Chironem jest też wydarzeniem bardzo karmiącym uzdrowienie naszych ran, dlatego że Chiron jest zranionym uzdrowicielem. Jowisz, który jest władcą ekspansji, pomnażania, poszerzania, powiększania, jest nauczycielem wiary w siebie, w życie. Uczy nas, pokazuje nam, to jest ta część naszej psychiki, która wierzy, że życie ma jakiś sens. Spotyka się ze zranionym uzdrowicielem, a więc jest o potrzebie uzdrawiania, o potrzebie uzdrawiania naszej odwagi, wychodzenia po nasze pragnienia, tak? Bo mamy tutaj to spotkanie w Baranie, gdzie Chiron w pewien sposób w tym archetypie uczy nas, że czasami to wyjście po swoje pragnienia, za swoimi potrzebami, z odwagą może wywoływać pewnego rodzaju zranienia w nas, że po prostu tak funkcjonuje, tak wygląda życie, że czasami doświadczamy różnych zranień. I poprzez te różnego rodzaju upadki, czy też właśnie zranienia możemy wzrastać, możemy ewoluować. I tutaj to spotkanie z Jowiszem sprawia, że możemy naprawdę pouzdrawiać różnego rodzaju rany, które w nas są. Tak? Możemy pouzdrawiać różne części nas, które są związane właśnie z wychodzeniem do świata, z wyjściem z szafy, z otworzeniem drzwi, z pójściem ku nowemu, za pragnieniami w nowym kierunku. Aż mi zaschło w gardle, kochani. I w czasie nowiu dodatkowo też będzie miała miejsce koniunkcja Wenus z północnym węzłem księżycowym, który to w dalszym ciągu jest w Byku, ten północny węzeł księżycowy. Północny węzeł księżycowy jest o tym, do czego warto zmierzać, ku czemu warto iść. Byk uczy nas Tego, że mamy w sobie, każdy z nas, indywidualny zestaw cech, zasobów, w oparciu o który możemy budować bogactwo. Nie tylko to finansowe, ale też i to duchowe, to, które jest związane z byciem tu na ziemi. Że potrzeba, ażebyśmy dbali o nasze ciało, że potrzeba, żebyśmy dbali o Matkę Ziemię. I Wenus tutaj w koniunkcji z tym północnym węzłem księżycowym wskazuje na potrzebę współpracy, harmonii z naszym ciałem, harmonii z Matką Ziemią, harmonii z innymi istotami żyjącymi na Ziemi, ze zwierzętami, z byciem na łonie natury, z byciem w ciszy, z byciem w sobie, z zadbaniem o spokój, o współpracę, o współpracujące, harmonijne relacje z innymi, tak? Że ku temu warto się kierować. A więc to dodatkowo będzie tutaj ta koniunkcja wzmacniała. Także przed nami równonoc, przed nami nów w baranie, nowy rok astrologiczny, nowe procesy, nowy cykl, nowe decyzje, nowe rozwiązania. Warto się zastanowić, ku czemu pragnę poświęcić ten nowy rok astrologiczny, ku czemu pragnę zmierzać, co takiego pragnę, żeby zamanifestowało się, żeby zaistniało, tak? Co pragnę, żeby zaistniało w mojej rzeczywistości, czemu potrzebuję stawić czoło, z jakim strachem potrzebuję się zmierzyć, ażeby móc zrealizować swoje pragnienia, z czym potrzebuję się zmierzyć, gdzie potrzebuję wykazać odwagę, gdzie potrzebuję być asertywna, być asertywny, czemu potrzebuję powiedzieć nie, ażeby móc powiedzieć sobie tak, gdzie potrzebuję wzmocnić moje granice. Baran to energia pędu, inicjacji, nowego, z instynktu, z ciała, które wie, gdzie potrzebuje iść teraz. <laughs> Ściskam Was mocno, to by było na tyle. Do usłyszenia następnym razem. Inu, esencja mnie. Buziaki.